W naszym składzie pracujemy od ponad 10 lat, więc znamy się doskonale. Pozwoliło to na zminimalizowanie problemów związanych chociażby z wykonaniem prototypów, przygotowaniem pewnych działań. I to jest baza, tak? Resztę myślę, że w mniejszym stopniu, bo to są rzeczy nabyte, które w trakcie można wypracowywać. Na to potrzebne jest jak najwięcej czasu i w tym momencie intuicja w pozyskiwaniu czy w pracy nad zespołem jest bardzo istotna. Sami nie jesteśmy w stanie całego projektu oczywiście pociągnąć zwykle. Na początku tak, w fazie pomysłu, a później niestety potrzebujemy większej grupy. Najprościej jest osobom, które już prowadzą działalność albo mają za sobą jakiś etap. Gorzej jest w przypadku, gdy osoby muszą się uczyć biznesu. Jeżeli chodzi o nasz przypadek, jest o tyle łatwiej, że mieliśmy dłuższy staż przy prowadzeniu działalności i automatycznie sam inwestor miał ten luksus, że nie musiał uczyć osób prowadzenia tego biznesu, tak? Tylko przystąpiliśmy od razu do działań stricte projektowych. Musi być chemia, która załapie ten projekt i jakby nie patrzeć, każdą rzecz, którą robimy, czy produkujemy oprogramowanie, czy robimy żywność dla zwierząt, to i tak robimy to dla ludzi, tak? Więc spójność musi być od samego początku już na bazie projektowania. Jeżeli pozyskamy osobę taką, która się angażuje, to jest o tyle plus, że doświadczenie w danej branży, jeżeli branża jest zbieżna z projektem, jest wartością dodaną i gwarantuje wyższy sukces i prawdopodobieństwo sukcesu w fazie końcowej.